Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Około godziny 15:30 dyżurny został poinformowany o zdarzeniu drogowym tutaj na drodze DK39. Do śmiertelnego wypadku, w którym wziął udział 42-letni mieszkaniec gminy Rychtal. Z wstępnych ustaleń policjantów na tą chwilę wynika, iż mężczyzna najprawdopodobniej wyprzedzał ciąg pojazdów. W wyniku zakończenia manewru wyprzedzania, aby uniknąć zderzenia z prawidłowo jadącym pojazdem z naprzeciwka, wrócił na swój pas drogi. Najprawdopodobniej złapał pobocze, co spowodowało wypadnięcie z drogi, uderzenie w drzewo. No, mężczyzna zmarł tutaj na miejscu pomimo podjętej reanimacji. Z mężczyzną podróżowało również dwoje dzieci w wieku 6 i 13 lat. Dzieci zostały zabrane do szpitala z ogólnymi obrażeniami.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.